E, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, z tej strony KokoBoss, a oto jest drugi odcinek Zagrajmy w Minecrafta na P V P serwerze. E, no już tutaj właśnie mam ekwipunek podstawowy. Tutaj obok mnie stoi jakiś Barte dwa trzy dwa. Pozdrawiam ciebie oczywiście, tak. Tak, tak. No i wejdziemy tutaj w ten portal, ale niestety okłamię go, że nie mam Skype'a, ale po prostu nie chcę z nim rozmawiać. Dobra. No to ja sobie tutaj wejdę. O, mam pierwszego, prawdopodobnie pierwszą naszą ofiarę. A, zwiewa się na zwiewa cwaniaczek. O, ale skoczył. Niczym Małysz. <laughs> Nie no, teraz żyła. Albo stoch. Jeżeli nie wiecie, jak zmieniać te, te, te arrow, to po prostu klikacie myszką i się zmienia wam. Ja sobie najlepiej albo na poison, czyli się truje, albo na ogień, albo na dizzy. To są takie najlepsze według mnie. V I P mam podobno trochę więcej. A! Kurka, zginę chyba. A masz. Diaksa mam, spoko. A nie trafił we mnie. Aj! No to pierwsza śmierć. Myślałam, że mi się uda. No trudno. Zakładamy znowu nasze wyposażenie. Bijemy na portal. Bierzemy sobie teraz na poison, tak, ominąłem, o. Tak, to właśnie mój kolega. Daj mi chleb. Będę się go trzymał, bo diaksowe to wiadomo, nie? Niezniszczalne praktycznie.
Ja mam tego kita, nie? Już wam go bodajże pokazywałem. On mi chyba wskaże następne kity, ale ja wiem, gdzie one są tutaj. No nie okryjesz się, kolego, nie okryjesz się. Ło, dostał. Gość jakąś potkę wżerał. Na moje nieszczęście nie wiem w ogóle jaką. Wywalam, dobra. Mam trzy diamenty. Niezła ilość. Sobie zamienię te, ten ekwipunek. I możemy ruszać za moim Bartkiem chyba. Albo Bartę, o, żebym potem nie pomylił imion. Żeramy chleba, że tak się wyrażę, i jedziemy za nim. Dogonię go, dogonię spokojnie. No chyba, że się lognie, no to losy będą inne. Sorry. No nie, diaks. Chyba, że to jest mój kolega, ale... To on? Minusem jest też, że nie widać ników w ogóle. Ja go gonię, nie wiem, czy to mój sojusznik, czy kto. O Jezu, to nie on. Dawać na diaksa. No posuń się, jeju. Lognie, na pewno lognie. Będę miał nagranie. O nie, leci już tutaj. To jest mój sojusznik. O! Daj tu. O.
O, widzicie, na tyle jest miły ten Barto, że nawet go nie znam, a no praktycznie dał mi ekwipunek tamtego gościa. Wielkie dzięki, stary. I oczywiście mam Skype'a. Jeżeli będziesz zainteresowany współpracą ze mną, to napisz w komentarzu. Masz to, to... Nie no. Nie daję mu tych główien, że tak się wyrażę. Fajne diaksowe itemy. Cztery diamenty. Dzięki, stary, wielkie dzięki. Zaraz na pewno znowu kogoś zabijemy, znajdziemy go. I będzie dead. Tam jest diaksowy jakiś gostek. To jest ten, co mi itemy ukradł. No. Posilię się złotym jabłkiem. To mnie od tyłu oczywiście wali. Jakiś, jakiś głupek mnie goni. Tam się niech biją. O. Ja. Uważaj, kurna, bo tu ci bije ktoś. No. W takim E Q to ja mogę grać, kurna. Następny sojusznik. Dałem mu złote jabłko. Ciebie już nie. Ciebie już nie. O, biedactwo. <laughs> Rozcięli go.
Mam dla ktoś prezenty? O, macie tam. Tego akurat nie chcę, tego też, tego też, tego też, wszystkiego nie chcę. Ale jak on to chce, to mogę ci dać. Lepsze buty. Speeda. Aby. Strzały, miecz i jedziemy. Nie wiem, po co on to zbiera, skoro to są, skoro to są najgorsze no, rzeczy w grze. Chodźcie, spadamy stąd. Trochę literki mi się poplątały, ale trudno. Może zejdźmy z wyspy i pójdźmy w tamtym kierunku. Sojusz? Chcesz soja? No tamten chciał, to miał. Nie bijcie go, on jest fajny. Wezmę sobie drewniany miecz na ogień. Tutaj diaksowym jestem koksem, yeah. Lul, jaka kill aura gościa. Nie, no nie wierzę, taka kill aura. Widzicie, on jest do mnie tyłem, a patrzcie, tyłem jest? A nie, teraz, coś, teraz mu coś nie wyszło. Dobra, teraz następny part. Siema, subskrybujcie, łapkujcie w górę.